Hej siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj zasiejemy sobie soję przy użyciu tego fantastycznego traktora marki Case z tym pięknym siewnikiem Kvernelanda, którego kupiłem na promocji, tak samo zresztą jak i traktor. Cały zestaw może dwieście pięćdziesiąt tysięcy mnie wyniósł. No i mamy właśnie taki zestaw do siania. I słuchajcie, nagrałem ten odcinek drugi raz, bo wczoraj nagrywałem i mnie w połowie mi wywaliło farminga. Windows zaczął jakieś dziwne rzeczy robić i nie wiem, czy ten odcinek będzie dobrze w ogóle wyglądał, bo nie mogę wrócić do poprzednich ustawień. O B S też od nowa konfigurowałem, ale to nieważne. Pokażę wam, co się zmieniło na farmie. No to tak, wiata, wywaliłem tą brzydką amerykańską stodołę, to po pierwsze, po prostu masakra z tym. No i dobudowałem większą zagrodę dla owiec, no bo to jest dobry biznes. No i będziemy sobie siać mm, soję. A w ogóle pierwszy raz gram farminga na nowym Windowsie, że tak powiem. I nie wiem, czy to dobrze hulać będzie. Mam nadzieję, że tak. Kurde. Nawóz mam, ale nasion nie mam. Yy. No dobra. Może starczy tych nasion na to jedno pole chociaż. Zobaczymy. Nawóz sobie dobijemy. No momentami jeszcze mi laguje niektóre rzeczy w tej grze. No zobaczymy, jak to pójdzie, nie? Dobra. Także będziemy przystępować do zasiewu. Oczywiście wcześniej tutaj było skultywowane. Pyk. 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 No, także słuchajcie, witam was w odcinku, w którym siejemy soję przy użyciu Case'a Pumy sto osiemdziesiąt pięć oraz siewnika punktowego marki Kverneland, który kupiłem na promocji i siejemy sobie pięknie soję. Pięknie ten zestaw się komponuje. No i co? Mam nadzieję, że też będą wysokie zyski, bo troszkę te maszyny kosztowały. Mimo że kupiłem je na promocji za jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to uważam, że ogólnie bardzo ładnie się z sobą komponują. <laughs> No i co? Lecimy sobie dalej. Oczywiście na pracowniku. Znaczy nie na pracowniku, tylko na G P S-ie. Ej, tam, kurczę, wyłączanie chudy jest zajebiste, wam powiem.
Yy. Tyle, że no tak jak myślałem, trzeba tutaj nasiona dowieść. Także będziemy dowozić nasiona. Użyjemy do tego Internationala. No bo nie da się zasiać pola bez nasion. Ale już widzę, że mam wyższe ustawienia niż miałem graficzne chyba. Bo inaczej, o, o Jezu, ale przycina, ale... Masakra. Zmniejszę ustawienia na średnie chyba. Bo to ciężko może być tak się przemieszczać. Chociaż ja jeszcze tutaj mapy nie ładowałem na tym komputerze, to też może być dlatego, nie? Im więcej mapy wyjeżdżę, tym bardziej się komputer ją wyrenderuje. Widzicie, co się z kołami dzieje. No ten farming niestety nie ma najlepszej optymalizacji na początku. Dobra, pyk. Odpalimy sobie tutaj. A. Mylę się zawsze. Nasionka. Pyk. Kupimy nasionka. Yy. Super siłka. Dobra, pyk. Cyk. I mamy nasiona. A już teraz wypadałoby to posiać. Ale się dziwnie zbugowało. Nie, muszę obniżyć na te średnie ustawienia chyba, coś tak czuję. Bo nie wygląda to najlepiej. Dobra. Zatankujemy sobie siewnik.
Pyk. I kolejny przejazd siejemy. No i tak, yy, kurczę, nie było odcinku przez ostatnie dwa dni niestety. Ale postaram się nadrobić. Mm, nadrobić tak właściwie... Mm, ten znacznik w ogóle dobrze idzie? Postaram się nadrobić, to znaczy ponagrywać przez weekend odcinków na cały tydzień i byłoby to mega zajebiste, jak się uda. Ale czy się uda, to nie wiem. <laughs> A zaraz wychodzę i mnie nie będzie w domu, więc kurczę, zobaczymy. Okej. Pyk, cyk, cyk, cyk. Opuszczamy i jazda. Kolejny pasek. Nie, bardzo mi się podoba ten zestaw. To jest coś, kurczę, pięknego. Dziwnie, że ten tak tekstura tak bokiem idzie troszkę, no trudno. No nie, no to jest jakieś zrypane. To żeby kołem tu wjechać jest ten znacznik. Chyba że ja nie wiem, źle z niego korzystam, czy coś. Case Puma. Dobra. Cyk. Okej. Ładnie sobie siejemy. No i co? Plany na kolejne odcinki. Na pewno będą żniwa tej soi. I będzie trzeba zrobić sianokosy. Także myślę, że jutro i jutro nagram dwa odcinki. Będą to właśnie sianokosy i żniwa tej soi. I jak to siądzie, to byłoby zajebiście. Jakbym nagrał takie dwa odcinki. No i widzę, że te ustawienia są całkiem inne teraz. Muszę je obniżyć. Bo praktycznie całe pole jest załadowane w teksturze. <laughs> Troszkę przedobrzyłem sprawę chyba. Ale jakbym wrócił na większy klatkaż i lekko tylko zmniejszył, no bo patrzcie, się oddalę kamerą i w sumie całe pole jest w teksturach. To jest dużo. To jest bardzo dużo. To kolejny odcinek, zmienię te ustawienia i będzie lepiej. <laughs> A ten powiedzmy, że jest taki testowy.
Nie mogę się napatrzeć na ten traktor, przysięgam. Jakoś tak podoba mi się ta Puma. Serio, podoba mi się ta Puma. Pyk. Włączymy sobie znowu H U D. No. Wow, ale dorzu- dorzuciło tak lekko. Sprawdźmy, co w ogóle będzie w sklepie. To mamy... To by się mogło przydać. Taka przecena fajna. A to kupiłem ciągnika, to nie wiem w sumie, czy się przyda, czy nie. To nie, to nie. Dobra. No. I tak. Ja w ogóle myślę, czy nie nagrywać po prostu tych odcinków w formie timelapsa i po prostu dla was później to... No bo tak to, to jest nudne chyba mi się wydaje, nie wiem. Też za dużo osób tego nie ogląda. Ciężko mi się wypowiedzieć. Ale jakiegoś shortcika się wrzuci. <laughs> O, takiego shortcika. Nie będę nic mówił całkowicie, włączę się muzyczkę. No, to jest życie. To jest życie. I teraz taki zoom. Poma, pozoomuję na Pumę. <laughs> Ujęcie jak z drona jakiegoś, nie? No to w ogóle trawę kosiłem, to widać. A, to trzeba jeszcze zwałować. Dobra, to zróbmy tak, że odpalimy tutaj pracownika. Aha. Dobra. Rób mi w polu, gościu, a nie. Nie ma pracownika. Bo ja tu mam interes do zrobienia inny. Bo to trzeba wałować. O, wiem co mogę zrobić. Mogę miniaturkę sobie zrobić do tego odcinka. Z tą pumą. Bo serio, podoba mi się ta puma. <laughs> Dobra. Pyk. Bo, żeby mu nie przeszkadzać tylko. Nie, taka miniaturka mi się nie będzie podobać. Ja chcę mieć zajebistą miniaturkę do odcinka. O! To będzie dobre. Luks. <laughs> My sobie tak, chód włączymy. Pyk. Dziwny ten odcinek, sorry, że tak dość chaotyczny chyba, nie? Włączymy sobie wały. A nie, bo to wały to trzeba inaczej, tam już jest posiane. Kurde, te wały są głupie strasznie, bo... O widzicie, ja już muszę teraz wałować, bo... One nie mają kół takich, żeby się podnosiły na siłowniku. I wałujemy teraz trawę, no trudno. Niech tutaj sobie pracownik robi. My sobie tutaj wrócimy do tego traktora. E, halo. Pyk. I tak, i sobie odpalę... Yy, co sobie odpalę? Nie wiem, coś chciałem zrobić, kurczę. No trudno. Mm, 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 mm. Jeśli tu pójdzie to, pójdą wałem, mam nadzieję, że dużo z tej soi zarobimy. Cyk. A ten pracownik coś tutaj tak namieszał. Dobra. Cyk. Zrobiłem poprzeczniak z tej strony. Pyk. Pyk, pyk. Ja nie wiem, co ja mogę na odcinkach gadać. Szczerze, kurde, to jest bardzo dobre pytanie. Żeby to nie było też nudne, nie?
O, to pójdzie na raz? No, powiedzmy, że pójdzie na raz. Ile mam odcinka? siedemnaście minut. Okej. To spoko. Tak w ogóle dzięki za sto subów. To jest mega zajebista sprawa. Fajne te ślady. No bardzo to się, bardzo to się nie ugina, kurczę. No coś tam się ugina. <laughs> Dobra, poprzeczniaczek. I będziemy mogli odstawić siewnik i zakończyć odcinek. W kolejnym odcinku... Ha. W kolejnym odcinku będzie... O kurde. Będzie akcja sianokosy chyba. Pierwsze sianokosy będą. Dobra, włączymy sobie tak, żeby dało się tym jakoś manewrować. Kurde! Jestem młotem strasz. Strasznym młotem jestem. Ja pierdzielę. Mogę to później rozłożyć po prostu. Teraz, o. Klikam. Pyk, odłączam. Podpinam zaś. I wjeżdżamy siewnikiem obok drugiego siewnika. Pyk.
Nie chciałem go gasić. Dobra. Zaparkujemy sobie koło Fenda. Jedną modyfikację musimy uruchomić, bo podejrzewam, że się wyłączyła przez to, co się stało. Mianowicie automatyczne nawadnianie szklarni. Mega sprawa. Pyk. A nie, włączyło się, czyli to się zdążył save zrobić. Aha, okej. Czy jak tutaj jest woda, tutaj też jest, czyli ile mamy? Ja już mam tutaj tyle palet. Tutaj podobnie chyba, no podobnie. Dobra. Także to tyle w tym odcinku. Dzięki i do kolejnego. Cześć!